PGA 2009, jesteśmy po meczu z US w drabince przegranych. Po dość niespodziewanym PGA 2009, jesteśmy właśnie po meczu z US w drabince przegranych. Niestety nasza drużyna przegrywa i przegrywa dość znacząco. Powiedz mi, Tomek, co się stało? Tak ogólnie najpierw.
Nie wiem, ogólnie zagraliśmy bardzo słabe spotkanie. Nic nie mogliśmy praktycznie jeszcze raz.
PGA 2009, BenQ Delta esports.com. Jesteśmy po przegranym meczu z US w drabince przegranych. I teraz najpierw pierwsze pytanie. Spodziewałeś się, że US wygra z FX-ami?
Spodziewałem się, dobrze grali bardzo już wcześniejsze turnieje HLC, czy wcześniej jeszcze eliminacje do WCG. No, są coraz lepsi, można powiedzieć. No i tutaj udowodnili już na HLC, udowodnili tam grając równy pojedynek z PGS, grając równy mecz o trzecie miejsce przeciwko nam. Teraz zmienili jeszcze jednego zawodnika, widać zmiana wyszła im na plus, no i cóż, trzeba pogratulować im po prostu. Byli lepsi dzisiaj od nas i od FX-ów i zobaczymy, może jeszcze powalczą z PGS-em i będzie jeszcze większa niespodzianka niż każdy, nie wiem, oczekiwał i spodziewał się.
W porównaniu do tego, co zaprezentowali na cybersporcie, to jest skillowo, czy tam drużynowo jest to większa różnica niż to, co teraz zaprezentowali?
Może nie jako drużyna lepiej zagrali, na pewno są trochę silniejsi niż na HLC, dodatkowo my byliśmy słabsi znacząco niż na LC, nie HLC. Do tego tak samo Frag Executors po zmianach jest, no okazało się, że te zmiany nie były dosyć trafne, no i u nas była ta niekorzystna rzecz, że nie mogliśmy trenować we fixach zmiany. US wyszło ze zmianą amatora na plus, więc no i to pokazało, że właśnie tutaj byli lepsi od nas i od FX-ów, no i być może od PGS-u okażą się również lepsi.
Okej, słuchaj, mam takie pytanie. Po pierwszej połówce jest 9-6, gracie po stronie, można powiedzieć, trudniejszej, czyli po stronie Terro. Jest to wynik dosyć korzystny. Czyli pytanie jest, co się stało w drugiej połówce?
Ciężko powiedzieć, czy to był korzystny wynik. W dzisiejszych czasach różne rzeczy dzieją się na mapach. Raz wygrywa się w Terro, raz w CT. Po prostu to zależy od dnia i od przeciwnika. Nasze Terro uważam, że zagraliśmy bardzo słabo, bo te 6 rund, które wygraliśmy, były to po takich dosyć dramatycznych sytuacjach i tak naprawdę gdybyśmy przegrali, nie wiem, 13-2 czy 12-3 nie moglibyśmy mieć żadnych pretensji do tego, że nie zasłużyliśmy, że zasłużyliśmy na więcej, bo tak naprawdę no, to były sytuacje 1 na 1, które wygrywaliśmy, a resztę rund oddawaliśmy praktycznie bez walki. No i w CT no, głównie zaważyła runda pistoletowa, którą przegraliśmy, no i później już wynik był 12-6 i ciężko było cokolwiek z tym zrobić.
Słuchaj, na zakończenie takie pytanie. Tak lub nie? I kiedy? Do kiedy można się spodziewać? Będą zmiany?
Nie mogę odpowiedzieć tak lub nie, bo nie wiem, sam nie wiem, czy będę grał. Raczej będę, nie wiem jak reszta zespołu, musimy to pewnie dzisiaj sobie porozmawiamy szczerze tam po turnieju już, po zakończeniu w hotelu. No i no, odpowiedzi pewnie będziemy, nie wiem, szukać już niedługo, będzie pewnie opublikowane coś albo do końca roku. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć naprawdę w tym momencie, co będzie z naszą drużyną i z naszym składem.
Generalnie do końca roku można się spodziewać na 100%, że sprawa się wyjaśni.
No z pewnością już nie mamy turniejów praktycznie żadnych, więc na pewno do końca roku będzie wiadomo, czy zmienimy, czy będziemy w ogóle grać z tą ekipą, czy całkowicie rozpadnie się zespół. No, zobaczymy za kilka dni, tygodni.
Dobra, powiedz mi jeszcze tak na zakończenie. Gdybyś miał wybrać jednego zawodnika z innych drużyn, z którym chciałbyś grać, powiedz mi, kto to by był?
<laughs> Ciężko powiedzieć. Oczywiście nie wiem, przyjaźnię się czy koleguję z Benem z FX i z Filipem z PGS-u. Kiedyś graliśmy cały czas ze sobą, teraz gramy w różnych zespołach. Nie wiem, może będziemy mieli okazję grać jeszcze razem, może nie. No ciężko powiedzieć i nie chcę mówić, z kim bym chciał grać, bo najlepiej mi się gra w tym zespole, co teraz jestem i tak naprawdę gdybym mógł wybierać, to najchętniej zostałbym przy tym składzie, co mamy obecnie.
Dobra, dzięki wielkie.